Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym przedstawię Wam kolejny aspekt bycia zawodnikiem sylwetkowym, ale na diecie keto zarazem. Jak wiadomo, w sportach sylwetkowych na kilkanaście bądź nawet kilkadziesiąt godzin wcześniej zawodnicy ładują się cukrami. Więc jak to wygląda, to każdy wie. Jedzenie makaronów, jakichś owoców, pysznych takich smarowideł, słodziutkie to wszystko jest, nie? To co ja będę robił w takim razie? Zdradzę dietę keto? Czy jednak będę się ładował smalcem na przykład? Trochę tak, trochę tak. W tym odcinku zobaczysz więc przykładowy dzień hybrydowego ładowania tłuszczem, teorię związaną z tym wszystkim i moje osobiste przemyślenia. I drodzy Państwo, zanim pokażę Wam tę praktyczną stronę, w której zobaczycie, co zjem na kilkanaście, może kilkadziesiąt godzin wcześniej przed startem, to najpierw chciałbym się z Wami podzielić paroma technikaliami odnośnie właśnie ładowania tłuszczem. Aby lepiej zrozumieć sens ładowania mięśni tłuszczem, musisz zrozumieć, że mięsień to nie tylko woda i glikogen i tylko tak mógłbyś zwiększyć jego objętość. No nie. Badania naukowe mówią, że przeciętny chłop 70 kg może tego glikogenu przetrzymać do 400 gramów w mięśniach i 100 gramów w wątrobie. No tylko że glikogen w wątrobie kompletnie nas nie interesuje, nie? No ale tak ogółem fajnie, nie? Pół kilo nabicia praktycznie więcej na scenie. Uwierzcie, robi różnicę. I fakt, wytrenowany sportowiec naturalny wraz ze wzrostem mięśnia potrafi tego glikogenu mieć jeszcze więcej, bo jeśli zbiornik większy, to i więcej do niego nalejemy, nie? I za tymi badaniami wiemy, że jeśli przeciętny facet gromadzi go około 15 gramów na kilogram masy mięśniowej, tak wytrenowany sportowiec robi to dużo lepiej, bo aż 25-30 gramów. Stąd nie trudno zwiększyć masę mięśni na scenie o jakieś 800 gramów do kilograma u takiego chłopa glikogenem właśnie. Niemniej istnieją jeszcze tak zwane trójglicerydy wewnątrzmięśniowe, które absolutnie pomija się podczas procesu ładowania u sportowców, czyli, no prościej mówiąc, to jest taki tłuszcz wewnątrzmięśniowy, no pomija się to, nie? Dlaczego? IMTG z angielskiego to energia nieco wolniejsza niż glikogen i u węglowodanowych sportowców zużywana i uzupełniana jest wolniej, bo tylko podczas wysiłku na 30 do 50% VO kwadrat max. Sportowcy wysokowęglowodanowi dodatkowo nie lubią jej za bardzo magazynować, bo po co im źródło, z którego nie do końca umieją czerpać efektywnie, nie? Natomiast u zaadaptowanych ketogeników czy low-carbowców IMTG zużywane są dużo chętniej, bo nawet przy 70 do 75% według niektórych źródeł VO kwadrat max. VO kwadrat max to taki współczynnik, który pokrótce mówi sportowcowi, ile on może maksymalnie tlenu zużyć, a im więcej tlenu sportowiec może zużyć, tym no w teorii lepiej, nie? No dlaczego na przykład sportowcy olimpijscy używają tylu węglowodanów? No po to, żeby tak naprawdę zwiększyć jeszcze swoje możliwości. Oczywiście w sporcie olimpijskim zapomnijcie, że tam liczy się zdrowie, nie? Tam liczy się po prostu wynik, ale pokrótce im więcej tlenu możemy zużyć podczas takiego właśnie performance'u, tym lepiej. Wracając, średnia ilość trójglicerydów wewnątrzmięśniowych u przeciętnego nietrenującego faceta wynosi zaledwie jakieś śmieszne wartości, bo 5 gramów na 1 kg mięśni, co u tego samego chłopa obok dawałoby ledwie 150 gramów objętości. Natomiast już po 2 dniach diety wysokotłuszczowej poziom IMTG rośnie o 36%, co dałoby nam już około jakieś 204 gramów. No ale nadal mało, nie? Za jednak tym badaniem wiemy, że u wytrenowanych sportowców, szczególnie wytrzymałościowych, trójglicerydy wewnątrzmięśniowe rosną o niebagatela 221% względem osób nieaktywnych, stąd z naszych 150 gramów robi się już jakieś 331,5. No w sumie nie jakieś, tylko dokładnie. Dołóżmy do tego dietę ketogeniczną, która uwielbia trójglicerydy wewnątrzmięśniowe i zrobi nam się w końcu z tego naprawdę niezła liczba, przypuszczam. Przy dobrych wiatrach wydaje się, że i tak gramaturowo trójglicerydów wewnątrzmięśniowych nie zgromadzimy aż tyle, co glikogenu mięśniowego właśnie. Natomiast, drodzy Państwo, istotnie można znaleźć plusy ładowania tłuszczowego. Jakie? Przede wszystkim dwa najważniejsze. Po pierwsze, drodzy Państwo, wygląda to tak, że na ładowaniu tłuszczowym nie występuje aż takie ryzyko retencji wody. Ile razy widzieliśmy takich nieszczęśników na zawodach, którzy wyłażą naprawdę przygotowani, wiecie, 2 dni wcześniej, pręgi na dupie wszędzie, a on wychodzi na scenę i zalany, a pośladki to takie dwa bloby po prostu rozlane, nie? To jest właśnie niestety retencja wody, ponieważ duża ilość węglowodanów to duża ilość zawiązanej wody. I tutaj jeśli przestrzelimy, jeśli naprawdę nie umiemy bardzo dobrze ładować węglowodanów, no to dzieją się takie rzeczy jak, no tak jak mówię, no często takie widujemy po prostu. Natomiast po drugie, lata temu daliśmy sobie wmówić, że wydęte brzuchy tych kulturystów zawodowych, którzy gdzieś tam no już są na towarze, że to jest tylko po prostu, to na pewno nie jest nic innego niż hormon wzrostu, to są spuchnięte organy i dlatego ten brzuch jest taki wielki, wydęty. No drodzy Państwo, ja sam przekonałem się rok temu albo 2 lata temu podczas mojego testowego ładowania węglowodanów, tam kilogram w ciągu 36 godzin załadowałem i mój brzuch wyglądał właśnie tak. Przekonałem się na własnej skórze, że jedzenie nawet niskobłonnikowych węglowodanów przetworzonych powoduje ciążę spożywczą wręcz, której na scenie bardzo byśmy nie chcieli, no bo to takie nieładne takie to. Oczywiście tego efektu można uniknąć, tak, jeśli jesteśmy doświadczonym zawodnikiem, ale tak jak mówię, na ładowaniu tłuszczowym efekt ten praktycznie nie występuje, no bo nie ma jak. Niemniej, drodzy Państwo, ponieważ do tej pory, gdybym sam słuchał tego, co mówię, no to byłbym sceptyczny i nie do końca przekonany. Do czego zmierzam, drodzy Państwo? Ponieważ za sprawą tego badania, co tutaj się tak trzęsie, w dzisiejszych czasach już wiemy, że zaadaptowany do tłuszczów zawodnik, który już na tej diecie jest dłużej trochę, 3 miesiące, pół roku, nie? I on wytrzymał to, że z niego ta woda zlazła, tak? Ta mityczna, co tak wszyscy straszą <laughs> trenerzy personalni, że nie ufajcie ketozie, bo to woda spada tylko i tam potem nic nie ma.
To drodzy Państwo, wiedzcie, że jak jesteście 3 miesiące, pół roku na tej diecie, na diecie keto, niskowęglowodanowej, jakiejkolwiek, z której po prostu ta woda ucieka i koniec, już nie ma potem, to ta woda, drodzy Państwo, wraca jednak w 80 aż procentach. Więc ten mięsień nabija się z powrotem na jakieś 4/5 samym glikogenem. Cudowna rzecz, tak? Ponieważ nie jemy węglowodanów, a mamy aż 80% tego, co mielibyśmy na high carbie. Niemniej, drodzy Państwo, jeśli jeszcze dodatkowo weźmiemy pod uwagę fakt, że doświadczony zawodnik na diecie keto zwiększa możliwości gromadzenia właśnie IMTG i on nie ma tego IMTG, czyli tych trójglicerydów wewnątrzmięśniowych 150 gramów, jak ten przeciętny chłop z początku, tylko on może już gromadzić ich 330, jak za sprawą tego badania, nie wiem, czy wyświetlałem to? Czyli wracając na początek do tego przeciętnego chłopa, który mógł gromadzić te 800 gramów glikogenu, który nie ćwiczył, to teraz można by sobie pomyśleć tak, to czekaj, ten kocur, co on to mówi? 80% to będzie 640, jak będzie więcej w takim razie trójglicerydów wewnątrzmięśniowych, to plus 330, to będzie gdzieś podobnie. I to są oczywiście moje prywatne dywagacje na podstawie badań naukowych, aczkolwiek ślepy chyba by nie zauważył, że magazyny glikogenu mają dużo większy potencjał objętościowy, nie? Tankując samym tłuszczem ograniczamy sobie przy dobrych wiatrach naszą objętość mięśni w takim razie o kilkanaście, kilkadziesiąt procent. Dlaczego? Fakt, na dietach niskiej podaży węglowodanów glikogen jest drugorzędnym paliwem i nie jest uzupełniany i rozładowywany na bieżąco, jak w przypadku jedzenia węgli w posiłkach, czyli wiecie, nie, że raz 40%, raz 100%, raz 30%, raz 100 w zależności od wysiłku, nie? Tylko on oscyluje tutaj w stabilnych 80-85%, czekając na cięższe czasy, czytaj na przykład trening. Jeśli gagatek natomiast nie dostarczy węglowodanów tak jak ja, no to uzupełnia się on z glicerolu, aminokwasów i kwasu mlekowego. Nie zachodzi to jednak tak szybko jak w przypadku podania węglowodanów, że w kilka godzin, a jest to proces wolniejszy, nawet w kilkanaście, kilkadziesiąt godzin. No i tak jak mówię, nie do pełna, tylko gdzieś tam do tych 80%. Gdyby nawet więc założyć, że IMTG na keto wzrasta u tego wytrenowanego zawodnika do 400 gramów, to i tak lepiej spróbować wypełnić również ten 1000 gramów z glikogenu, ile się da, nie? Dieta keto w przeddzień zawodów prawdopodobnie nie zdąży wypełnić zbiorników na 100%, więc rozsądne wydaje się zrobić to bezpośrednio z odpowiedniej ilości węglowodanów, dokładając do tego tłuszcze w monstrualnych ilościach, które organizm lubi bardziej i traktował będzie je priorytetowo. I przechodzimy do drugiej praktycznej części, drodzy Państwo, bo jeśli ja biorę udział w tych zawodach, to naprawdę przy tych wielkich, naładowanych węglami koniach ogromnych, tych młodych, wielkich sukinsynów, którzy chcą tam zgnieść każdego i wygrać, ja też chcę być jak największy i jak najbardziej docięty, nie? Więc ja też będę ładował się tak, aby być jak największym i jak najbardziej dociętym. To chyba zrozumiałe, nie?
To raz, a dwa, drodzy Państwo, jak wiecie, całe te przygotowania są częścią większego projektu, który zwłaszcza dla nieszczęśników, którzy chcieliby zostać zawodnikami, a nie mogą jeść dużych ilości węglowodanów, bo po prostu mają z nimi problemy, to dla nich właśnie jest ten poradnik. Chciałbym sprawdzić przede wszystkim, czy da się fajnie naładować, jeśli nie możemy węgli. I drodzy Państwo, na te kilkanaście, kilkadziesiąt godzin przed moim startem wykorzystam takie moje w sumie autorskie ładowanie hybrydowe. Nazwa chyba jest w ogóle moja, ale cały ten system podpatrzyłem od niektórych zawodników ze Stanów Zjednoczonych. I drodzy Państwo, na te kilkanaście, kilkadziesiąt godzin będę robił przede wszystkim ładowanie tłuszczem, które będzie wypełniało właśnie trójglicerydy wewnątrzmięśniowe, te IMTG, o których mowa przez cały odcinek. Natomiast nie będzie to puste w węglowodany ładowanie, a pozwolę sobie na takie ilości, aby nie było ich zbyt dużo, ale żeby jednak pociągnąć trochę wody, bo jak wiemy, węglowodany wiążą dużo wody. Więc zapraszam. Najtańszy chleb pszennożytni, dość niskobłonnikowy, bo pamiętajcie, że błonnik będzie przeszkadzał podczas ładowania i jeszcze bardziej będzie ten bebzon puchnął. 5 zł taki bochenek i tutaj, jak widzicie, 97 gramów tego chleba, do tego smalec ze skwarkami 100 gramów i tutaj zwracam uwagę, że tłuszcze nasycone, tak jak wcześniej powiedziałem, mają nieco lepszą tendencję do zasysania przez mięśnie podczas hiperkompensacji, czyli tego czasu, gdy zużyliśmy już glikogen przed zawodami, dajmy na to jakimś wysiłkiem, jakimś cardio, nie, a tak naprawdę zaczyna się właśnie to pragnienie mięśni do energii i one jeszcze mocniej chcą ją zasysać. I tak, jedno nienasycone to nieco wydajniejsza i szybsza energia, ale teraz chodzi nam o rozmiar, a nie o energię, nie? Do tego był jeszcze oczywiście posolony serek wiejski, 200 gramów, ale zapomniałem nagrać, zjadłem, bo strasznie głodny byłem wtedy. Drugi posiłek to tłusta golonka wieprzowa wraz z 50 gramami chlebka tego samego co przedtem, 50 gramów masła ekstra na nim oraz 5 gramów oleju MCT, żeby nieco podbić ketogenezę, bo pamiętajcie, że jestem na diecie ketogennej, stąd chcę tego przestrzegać w taki czy inny sposób, nie? 5 gramów dlatego, żeby się nie zesrać, <laughs> bo na zawodach, no wiadomo, jest bronzer położony wszędzie, na nogach też będzie, ale jednak na spodenkach będzie to widać. Trzeci posiłek to krem z orzechów makadamia w ilościach 65 gramów i taka mieszanka płatków owsianych, tłustego mleka MCT. Tego jest naprawdę tutaj niewiele, bo więcej z tego mleka chyba i z orzechów jest tutaj węgli niż z tej owsianki. No ale żeby to ładnie wszystko było przyczepione do siebie, no to ziarno po prostu tam jest, nie? Do tego tłustego mleka i olej MCT też tam 5 gramów było. Natomiast na koniec zaskoczenie. 55 gramów chleba, znowu tego samego, trochę kefiru, chyba z 200-250 gramów, z tego co pamiętam, czyli też trochę białka i węgli. To wszystko z kropelką oleju MCT, czyli 5 gramów i smalec znowu. Jak to wyszło kalorycznie? Właśnie tak teraz Wam to przedstawiam, czyli 280 gramów tłuszczu i węgli do tego było 137 gramów, czyli taki low carb bardziej, do 150 gramów, nie?
I tak by to wyglądało, drodzy Państwo. W drugi dzień zrobię praktycznie to samo, pewnie troszkę zwiększę kalorykę z tłuszczów, natomiast ostatni posiłek węglowodanowy już będzie pewnie z kilkanaście godzin przed zawodami, czyli później już sam tłuszcz będzie na sam koniec szedł, żeby sobie po prostu tej sylwetki nie spieprzyć, a żeby ona się jeszcze nabiła, żeby zaciągała trochę wody i żeby troszeczkę tak naprawdę zwiększyć jeszcze rozmiar. I to koniec, drodzy Państwo, tego dnia jedzenia, tego ładowania. Mam nadzieję, że Was troszeczkę zaciekawiłem. Niemniej, drodzy Państwo, zawody, w których będę brał udział, będą 24 sierpnia w tym roku w Sopocie, w Federacji WNBF, także serdecznie zapraszam, zobaczycie, co z tego wyszło. Jeśli ktoś chce mi kibicować, to polecam zobaczyć sobie, czy są już dostępne bilety na stronie WNBF. Widzimy się w Sopocie. Tylko ketoza. Tylko pieprzona ketoza. Koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi.diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!